W poprzednim naszym programie przekazywaliśmy sprawozdanie z posiedzenia Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej Zjednoczenie. Przedmiotem obrad było m.in. rozliczanie kosztów za energię cieplną. Część spółdzielców otrzymała już rachunki z rozliczeniem. W związku ze złożoną obietnicą prezes spółdzielni pan Bronisław Jurga zapozna Państwa z podstawowymi założeniami, według których te rozliczenia zostały wykonane.
Szanowni członkowie, zapewne wspólnie z dużym zniecierpliwieniem oczekiwaliśmy na rozliczenie naszych mieszkań z tytułu poboru energii cieplnej w sezonie zimowym za rok 1994 i 95. Aczkolwiek mieliśmy już pewne rozeznanie z roku ubiegłego, gdyż jak Państwo pamiętają, ulica Garbarska 8 oraz 6 i 7 rozliczana już była w roku ubiegłym, aczkolwiek nie dawało nam to pełnego obrazu, gdyż jak wszyscy doskonale pamiętamy, zima w owym czasie była zimą bardzo łagodną i krótkotrwałą. Stąd też to zniecierpliwienie i oczekiwanie, jak wypadną rozliczenia w tym roku, a w szczególności z tego powodu, że zima 95-96 była wyjątkowo długa i mroźna. Jesteśmy po rozliczeniu pierwszej grupy naszych mieszkań. Niebawem będą rozliczenia następnych grup, ale możemy już na dzisiaj pokusić się o pewne wyniki tych opomiarowań. Na 391 opomiarowanych mieszkań, które zostały już rozliczone, tylko 13 mieszkań niestety musi dopłacać. Stanowi to 3%. Uważamy więc, że nasze założenia potwierdziły nasze przekonywania członków, by opomiarować swe mieszkania. W związku z tym, proszę Państwa, że szereg osób zwraca się do nas z szeregiem zapytań dotyczących samego sposobu rozliczania, które są przedstawione na arkuszu rozliczeniowym. Chciałbym właśnie omówić ten arkusz rozliczeniowy i wyjaśnić wszystkim tym członkom pewne wątpliwości, które one do nas zgłaszały. Proszę Państwa, Całość kosztów energii cieplnej, zakładając, jest to 100%, przyjęliśmy, że 40% tej energii cieplnej ilościowo i zarazem finansowo przyjmujemy jako tak zwane koszty stałe, a pozostałe 60% podlega indywidualnemu rozliczeniu. Otóż co to są koszty stałe i jakie czynniki na to wpływają? Są to koszty, czyli zużyta energia na ogrzewanie suszarni, pralni, klatek schodowych, oczywiście tam, gdzie są zamontowane grzejniki, oraz również naszych pionów mieszkaniowych, bo niejednokrotnie i to bardzo często bywa, że dany lokator zamyka grzejnik i nie ma dopływu ciepła do grzejnika, ale cały pion, jak również i gałązki zasilające grzejnik są zasilane pełnymi parametrami cieplnymi, jakie daje nam kotłownia. I to jest ta wartość, zostaje globalnie dzielona przez całość metrów w danym budynku. Wychodzi cena jednostkowa tego metra i następnie ta cena jednostkowa jednego metra mnożona jest przez powierzchnię mieszkania danego członka. Pozostaje te 60% kosztów rozliczeniowych. I to już ma bezpośredni wpływ na to, jak myśmy eksploatowali nasze mieszkanie. Ta wartość, która została, dzielona jest przez jednostki rozliczeniowe, tak zwane, w całości zbilansowane, sumowane z całego budynku i wychodzi wartość już w złotówkach takiej jednej jednostki rozliczeniowej. I tą wartość jednostkową jednostki mnożymy przez ilość jednostek, jakie były zużyte na danym mieszkaniu. I teraz, proszę Państwa, te jednostki rozliczeniowe, które zostały u Państwa odnotowane, One już są po przemnożeniu tak zwanych współczynników korekcyjnych. O ile Państwo mają przed sobą ten arkusz rozliczeniowy, to widzicie Państwo, że odczyt w sumie na przykład wynosił 75 kresek, natomiast do rozliczenia przyjmuje się na przykład 63, 70, względnie 80, w zależności kto jakie ma współczynniki korekcyjne. Te współczynniki korekcyjne, proszę Państwa, to w pierwszej kolejności i mamy następne takie dwie kolumny na samym końcu tego arkusza rozliczeniowego, gdzie w pierwszej kolumnie są to moc zainstalowana grzejnika w danym pomieszczeniu. Ta moc jest mnożona przez ten współczynnik korekcyjny i teraz w zależności od tego, jak zlokalizowane jest mieszkanie, przez taki współczynnik jest on mnożony. W konsekwencji, o ile mamy na przykład 75, tak jak mówiłem już, kresek mnożone przez moc grzejnika, mnożone przez współczynnik korekcyjny, daje nam to ilość jednostek rozliczeniowych. I to jest ostatnia pozycja. I tą ilość jednostek rozliczeniowych mnożymy przez jedną jednostkę pod względem finansowym tak zwanej jednostki obliczeniowej. Chciałbym się teraz ustosunkować do pytań, które najczęściej zadawali nasi członkowie. Otóż, proszę Państwa, dlaczego były tak wysokie koszty samego rozliczenia? Szereg naszych członków zapomniało o tym, że zapłacili do tej pory tylko i wyłącznie za same zawory termostatyczne przy pewnym dofinansowaniu ze strony spółdzielni. Natomiast generalnie wszyscy zapomnieliśmy o tym, że nie były zapłacone podzielniki ciepła, jak również nie były zapłacone wszystkie techniczne sprawy z stworzeniem tak zwanej bazy danych, czyli wyliczenia tych współczynników korekcyjnych, wyliczenia mocy danego grzejnika, wprowadzenie tego wszystkiego do komputera.
I o ile Państwo sobie przypominacie rozmowy w ubiegłym roku, to mówiliśmy, że ponieważ w jednym roku ponieśliśmy dość znaczny koszt montażu zaworów termostatycznych, to koszty podzielników i te inne koszty, o których przed chwilą wspomniałem, będą rozliczane przy pierwszym naszym rozliczeniu, zdając sobie sprawę, że z doświadczeń innych spółdzielni, że będą nadpłaty i z tych nadpłat w tym roku będzie to potrącane. Dlatego są to właśnie w tym roku jednorazowo takie koszty rozliczeniowe tego serwisu, natomiast już w latach następnych będą tylko potrącane koszty wymiany fiolek na podzielnikach ciepła, obsługa, wydruk. Na dzień dzisiejszy to kosztuje jeden grzejnik, czyli wymiana, obsługa jednego grzejnika, tak generalnie możemy powiedzieć, 7,50 zł plus VAT. Ona będzie co roku wzrastać o wskaźnik inflacji. Także analizując to rozliczenie, praktycznie należałoby, przeciętnie mówię, na jednym mieszkaniu odjąć 100 zł i dodać to do uzyskanych efektów finansowych z tytułu poboru energii cieplnej. Skoro już jestem przy tym, to w zasadzie możemy powiedzieć, że średnio oszczędność ciepła na jedno mieszkanie oscyluje koło 300 zł. I dodając teraz jeszcze te koszty jednorazowe za podzielniki, to co było płacone, około 100 zł, to netto zaoszczędziliśmy przeciętnie na mieszkaniu, mówię o tych mieszkaniach, które zostały do tej pory rozliczone, około 400 zł. To, co mówiłem, aczkolwiek nie wszyscy nasi członkowie mieli nadpłaty. Tak jak mówiłem, 13 członków w tej grupie rozliczeniowej miało dopłaty. Do tych Państwa w najbliższym okresie czasu dotrzemy i będziemy badać, gdzie tkwi błąd, czy tylko i wyłącznie w samej gospodarce cieplnej w tym mieszkaniu, czy być może są również inne przyczyny.
Bo już na dzisiaj, szczególnie te osoby, które mają dopłaty, zwracały się do nas z szeregiem pytań, dlaczego sąsiad ma nadpłatę w dość znacznej wysokości, a ja muszę dopłacać. W niektórych przypadkach okazało się, że żona suszyła pranie na grzejnikach. Nie byłoby może jeszcze tej tragedii, że jest to suszenie, ale cała tragedia polegała na tym, że to mokrą bieliznę wieszała również w miejscu, gdzie jest zamontowany podzielnik ciepła. No to wiadomo, że ciepło tam się kumulowało, momentalnie nie było żadnego obrotu tego ciepłego powietrza, nie rozchodziło się ono tam się kumulowało, a tym samym następowało szybsze odparowywanie fiolki. Inna sprawa. Montuje się na grzejnikach tak zwane nawilżacze. Niektóre osoby ten nawilżacz wieszały tak niefortunnie na sam podzielnik ciepła. Analogiczna historia. Niektóre mieszkania miały obudowane grzejniki boazerią. Fakt, że tam były pewne szczeliny w tej boazerii, bo to było w azurze, ale przepływ ciepła na pokój już nie był taki, jak powinien być. Ciepło tam się kumulowało, szybsze odparowywanie grzejnika, a w konsekwencji oczywiście większe zużycie tej energii, a de facto na mieszkaniu nie za bardzo ciepło, no bo to całe ciepło zatrzymywane było tutaj tuż przy grzejniku. Najbardziej dla nas niewiadomą jest budynek Żeromskiego 4. Dzisiaj jeszcze nie sposób wypowiedzieć się, co było przyczyną tak dużej dopłaty ilościowo, no i wartościowo również przez tych członków, którzy w tym budynku mieszkają. Aczkolwiek jest szereg mieszkań, które miały nadpłaty, ale w tym budynku jest aż 5 członków, którzy musieli dopłacać. Jakie Państwu podać rady, jakieś praktyczne, które umożliwiałyby większą oszczędność, no nazwijmy to tak, w danym mieszkaniu?
Uniknąć tych momentów, o których mówiłem przed chwilą. Bardzo istotną sprawą jest wietrzenie samego mieszkania. Jakoś wszyscy zapominamy o tym, że te zawory są już zaworami takimi, którymi naprawdę można kręcić i należy kręcić. I o ile wietrzymy mieszkanie, to należy w tym pomieszczeniu zakręcić zawór w zupełności termostatyczny, mieszkanie należycie wywietrzyć, zamykamy mieszkanie i ponownie otwieramy grzejnik. Również zamykanie ustawiczne tych zaworów. Mam na myśli w tych momentach, kiedy opuszczamy nasze mieszkania. Idąc rano do pracy, należałoby, tak sądzę, o ile ktoś chce racjonalnie gospodarować tym ciepłem, zamknąć te zawory, względnie ustawić je na minimalne pozycje, 1, 2, albo ewentualnie w niektórych pokojach w ogóle zamknąć, w kuchni zamknąć, otworzyć wszystkie drzwi i grzać jedno tylko pomieszczenie. Wtedy to ciepło rozchodzi się proporcjonalnie po całym mieszkaniu. Powiedzieć swoim dzieciom, które idą później do szkoły, wychodząc do szkoły, żeby pozamykały czy zredukowały grzejność poszczególnych grzejników. Następna sprawa, uszczelnienie okien. Chyba to jest najbardziej istotna sprawa w naszych mieszkaniach. Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę i wiemy, jaki jest stan techniczny naszej stolarki. Taka jest, jaka jest. Nie jesteśmy w stanie wymienić wszystkich okien, dlatego też należy należycie uszczelnić te okna, a w szeregu przypadkach, kiedy nasi pracownicy idą na interwencję nie tylko z tego tytułu, że coś nie jest, bo muszę dopłacać za energię do tego mieszkania, ale w szeregu innych przypadkach, czy to naprawa Junkersa, maszynki gazowej, etc., no stwierdzają, że rzeczywiście szereg naszych mieszkań no, nie ma pouszczelnianych okien. No tutaj już, proszę Państwa, proszę do nas nie mieć pretensji, to co powiedziałem, nie powymieniamy okna, bo nasz fundusz remontowy na to nie pozwala, gdzie rzeczywiście są okna w tragicznym stanie, spróchniałe, nie nadające się w ogóle do naprawy, w miarę posiadanych środków je wymieniamy i będziemy wymieniać.
Również byłbym daleki od porównywania swoich wyników rozliczeniowych bezpośrednio z sąsiadką czy ze znajomymi, bo to doprowadza do szeregu nieporozumień. To mamy na co dzień z tym do czynienia, że dany członek mówi, że on ma taką samą ilość żeberek, tyle, podobną ilość zużycia tej energii cieplnej według kresek, a raptem ta osoba ma 1 100 000 złotych więcej zaoszczędzonych niż ja. Otóż, proszę Państwa, to co ja mówiłem, że moc grzejników jest różna. Są grzejniki, co prawda wszystkie znormalizowane pod względem wysokości, tak zwane 60, ale szerokość tych grzejników jest różna. W jednym mieszkaniu są węższe, w drugim są szersze, w niektórych są pełne, nie ma żadnego szczeliny, w innych są te szczeliny. Dodatkowo są jeszcze tak zwane obok pióra. To wszystko ma wpływ na moc tego grzejnika i nie można tak bezkrytycznie porównywać, że ja mam tu 20 grzejników żeberek, tu mam 20, powinno być identycznie. Nieprawda. Druga historia to współczynniki korekcyjne. Większy ten współczynnik korekcyjny jest przy mieszkaniach wewnętrznych, w środkowych kondygnacjach. Mniejszy jest z kolei w mieszkaniach szczytowych, na parterze, na czwartym piętrze. Te wszystkie momenty są uwzględniane i nie można tak sobie tylko porównywać i później mieć do nas pretensje, jak również do zakładu, który dokonuje tych rozliczeń, że kreski prawie że jednakowe, a różnica 100 czy 200 złotych. Jakie są zasady tych rozliczeń w przypadku, kiedy jest nadwyżka i kiedy jest ewentualna dopłata? Chcielibyśmy ich mieć jak najmniej, a praktycznie w ogóle. Ale to już w dużej mierze również zależy od państwa. Otóż zgodnie z podjętą uchwałą przez Radę Nadzorczą całość tej kwoty, obojętnie czy jest nadpłata czy dopłata, wprowadzana ona jest u nas na konto indywidualne czynszu każdego członka. I teraz w przypadku, kiedy dany członek ma nadpłatę, to o ile ma jakiekolwiek zaległości płatnicze w naszej spółdzielni, czy to z tytułu czynszu, czy to z tytułu spłaty kredytu, poboru wody lub jeszcze jakieś inne, na przykład zlecał nam usługę, zafakturowaliśmy, nie zapłacił. W pierwszej kolejności z tej nadwyżki są potrącane te wszystkie należności. I również będzie potrącany czynsz za jeden miesiąc. O ile na początku grudnia Państwo dostaliście rozliczenia i ten, kto za miesiąc grudzień jeszcze nie zapłacił, to potrącamy z tej nadwyżki również czynsz za miesiąc grudzień. O ile będą lada moment następne rozliczenia następnego sektora, to będziemy potrącać za miesiąc styczeń. Taka jest uchwała Rady i sądzę, proszę Państwa, że chyba się z tym zgodzicie, bo szereg członków, którzy mają nadwyżki, przyjdą do kasy, będą chcieli mieć całość nadwyżki, a w miesiącu styczniu już nam za czynsz nie płacą. Ja przepraszam bardzo, nie chciałbym ubliżyć tym członkom, którzy regularnie te czynsze płacą, ale z doświadczenia i z analizy czynszów wynika, jak niektórzy członkowie płacą. Pozostaje pewna kwota jeszcze. Załóżmy, że w ogóle ktoś jest na bieżąco. Może na wniosek swój imienny. Te wnioski są gotowe u nas, żeby Państwo nie musieli pisać. Przychodzi, że chce mieć wszystko wypłacone, podpisujemy, idzie do kasy, odbiera. Są zaległości, księgowość te zaległości potrąca, zostaje pewna suma, ta różnica między nadpłatą a potrąceniami wypłacamy. Szereg członków jest takich, którzy przychodzą albo dzwonią i mówią, proszę mi nadwyżkę zostawić na tym czynszu i przez pewien okres czasu ona będzie sobie przez jeden, czy przez dwa, czy przez 3 miesiące, w zależności jaka była nadwyżka, nie będzie płaciła czynszu. Przychodzi okres kwietnia, mówi, a tu już ta nadwyżka mi się zniwelowała, już przyszedł okres, że muszę płacić. Tak to w ten sposób będziemy robić. W przypadku dopłaty, również, tak jak mówiłem na początku, jest to zaksięgowane na czynszach tego członka, no i niestety będzie on musiał przy czynszu miesięcznym tą kwotę nam uzupełnić. Ja sądzę, proszę Państwa, że w miarę możliwości wyjaśniłem szereg problemów, no, które najbardziej nurtowały naszych członków, najbardziej były takie charakterystyczne pytania, do których dzisiaj się ustosunkowałem.
Gdyby dla Państwa te wyjaśnienia nie były w zupełności wystarczające, stwarzają jeszcze jakieś problemy, niejasności, proszę uprzejmie, służymy Państwu wszelkimi wyjaśnieniami, czy to mój zastępca do spraw technicznych, czy osobiście ja, w każdej chwili proszę swoimi problemami zwracać się do nas. A byłoby lepiej nie pytać sąsiadów, bo to każdy to jakoś inaczej rozumie, przeinaczy fakt i później jest szereg takich niedomówień, a wręcz mogą być i posądzenia, że coś nie tak jest z tym rozliczeniem. Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę, życząc już w tym okresie zimowym dalszej racjonalnej gospodarki ciepłem w swoich mieszkaniach. Dziękuję uprzejmie.
Stacja produkcyjno-handlowa Megatex zaprasza do sklepów rybnych przy ulicy Polnej i nowo otwartego przy ulicy Roberta Kocha 6, obok sklepu ogólnospożywczego Minimax. Polecamy szeroki asortyment ryb mrożonych, wędzonych i przetworów rybnych. Wśród klientów dokonujących zakupów od 1 do 23 grudnia zostaną rozlosowane nagrody w postaci sprzętu gospodarstwa domowego. Główna nagroda – kuchenka mikrofalowa. Zapraszamy do naszych sklepów. W markecie przy ulicy Gajewskich 2 zorganizowała świąteczną promocję artykułów spożywczych i chemicznych, obniżając ceny do poziomu cen półhurtowych. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia firma Magat życzy szanownym klientom zdrowych i wesołych świąt. Życzymy udanych zakupów.